Thomas Jeffries był postacią, która zyskała złą sławę w historii Australii jako jeden z najbardziej notorycznych przestępców okresu kolonialnego. Jego życie było pełne dramatycznych zwrotów akcji i mrocznych wydarzeń, które do dziś fascynują historyków i badaczy kryminalistyki. Urodzony około roku 1791, Thomas Jeffries swoje wczesne życie spędził w Anglii, gdzie już jako młody człowiek zaczął swoją kryminalną karierę. W 1819 roku został skazany za włamanie w Nottingham i otrzymał wyrok dożywotniego zesłania do Australii. Jego opis fizyczny z tamtego okresu przedstawia go jako człowieka o ciemnej, bladej cerze, czarnych do siwych włosach i piwnych oczach. Po przybyciu do Sydney na pokładzie statku Prince Regent w styczniu 1820 roku, Jeffries został przeniesiony do Van Diemen's Land, obecnie Tasmania, w styczniu 1822 roku. Jego życie w kolonii było pasmem ciągłych konfliktów z prawem i brutalności. W 1824 roku został skazany na 12 miesięcy w Macquarie Harbour za groźby zabicia głównego konstabla George'a Lawsona, ale ostatecznie został wysłany do prac publicznych w Georgetown. W 1825 roku, po ucieczce z miejsca pracy, Jeffries został skazany na 50 batów i ciężką pracę w więziennej grupie roboczej. W kwietniu tego samego roku został mianowany flagelatorem w więzieniu w Launceston. Jego brutalność i okrucieństwo w tej roli tylko pogłębiły jego złą sławę. W grudniu 1825 roku Jeffries uciekł w busz z Johnem Perrym, Jamesem Hopkinsem i Edwardem Russellem. Wkrótce potem jego gang zaczął terroryzować okolice, dokonując rabunków i morderstw. W styczniu 1826 roku Jeffries został oskarżony o 6 morderstw, w tym zabójstwo konstabla Buckiego. W dodatku przyznał się do zabicia i zjedzenia Resele. Thomas Jeffries został schwytany i skazany na śmierć. Jego egzekucja odbyła się w 1826 roku, a jego historia stała się przestrogą dla innych i przykładem brutalności życia w kolonialnej Australii. Jego życie, choć krótkie i pełne przemocy, jest ważnym fragmentem historii, który rzuca światło na trudne warunki życia skazańców i surowość ówczesnego systemu prawnego. Postać Thomasa Jeffriesa do dziś pozostaje symbolem mrocznej strony historii Australii.